І я Богу дуже вдячна за те, що дозволяє нам в цьому нелегкому часі для нашої країни, для кожного з нас, дозволяє нам зустрітися.
drugiego lutego w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego Kościół obchodzi Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. Tradycją stało się już zorganizowanie w tym dniu diecezjalnych dni skupienia oraz spotkań przedstawicieli zakonów i zgromadzeń męskich i żeńskich, podczas których siostry i bracia wspólnie się modlą, słuchają nauk duchowych i dzielą się doświadczeniem swojej posługi. Ze względu na wielkie obszary archidiecezji lwowskiej w tym roku odbyły się dwa spotkania. Osoby życia konsekrowanego, którzy posługują w parafiach dekanatów Czerniowca, Czortków, Iwano-Frankiwsk, Tarnopol i Halicz, zebrali się pierwszego lutego w klasztorze sióstr Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Jazłowcu. Po raz pierwszy dołączyli do nich także osoby konsekrowane z ukraińskiego kościoła grecko-katolickiego na czele z biskupem Dmytrem Hryhorakiem, biskupem diecezji buczackiej. Po raz pierwszy osoby konsekrowane z obrządku łacińskiego i bizantyjskiego wspólnie obchodzili Dzień Życia Konsekrowanego. Natomiast konsekrowani pełniący posługę w parafiach dekanatów Gródek, Lwów, Mościska, Stryj, Sambor, Złoczów i Żółkiew tradycyjnie spotkali się w klasztorze sióstr benedyktynek w Solonce pod Lwowem. W Solonce pod Lwowem. Obu spotkaniom przewodniczył biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej Edward Kawa, przewodniczący Komisji do Spraw Zakonów i Zgromadzeń Męskich i Żeńskich przy Episkopacie w Ukrainie, a konferencji i kazanie podczas mszy świętej wygłosił ojciec Stanisław Nuckowski. W nauce duchowej skierowanej do braci w powołaniu ojciec Stanisław nawiązał do psalterza. Już jego pierwszym Już jego pierwszy psalm mówi, jak cieszyć się powołaniem i życiem monastycznym, czując jego smak, a także rozważał nad tym, jak uniknąć pokusy realizowania swojego powołania w trybie ekonomicznym. Po liturgii słowa wierni wyznali wiarę i odnowili śluby zakonne, potwierdzając po raz kolejny swoje oddanie Bogu i posłuszeństwo Jego woli. Klerycy zakończyli okres kolędowania w Kurii Metropolitalnej Archidiecezji Lwowskiej. pierwszego lutego w przeddzień Święta Matki Bożej Gromnicznej seminarzyści lwowscy przyszli z kolędą do metropolity. Wspólną modlitwę w kaplicy Kurii Metropolitalnej poprowadził arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. Jak co roku na kolędzie nie zabrakło również charakterystycznych dla kleryków dowcipów, którzy śpiewali też kolędy w różnych językach i opowiadali historie o regionalnych cechach obchodów Bożego Narodzenia. Na koniec wszyscy otrzymali prezenty od arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego i spożyli uroczystą kolację.
W uroczystość Matki Bożej Gromnicznej drugiego lutego lwowska wspólnota rzymskokatolicka, którą opiekują się ojcowie dominikani, zebrała się na odpuście parafialnym. Niestety mszę świętą celebrowano znowu poza ścianami świątyni zabranej u rzymokatolików. Wierni zebrali się w sali Kurii Metropolitalnej. Na początku było poświęcenie świec. Mszy świętej przewodniczył biskup pomocniczy archidiecezji lwowskiej Edward Kawa, który również wygłosił kazanie. Koncelebrowali ojcowie dominikani i księża z parafii lwowskich. Zwracając się do zgromadzonych, biskup Edward wezwał do modlitwy o powrót świątyni. Biskup podkreślił, że święto Matki Bożej Gromnicznej jest dla nas wszystkich wspaniałą okazją do spojrzenia na swoje powołanie do udziału w zbawieniu. Jedyną drogą do pokoju jest przyjęcie Jezusa w świątyni, jak starzec Symeon. Przypomnę, że jeszcze piątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku na podstawie decyzji Rady Kapłanów arcybiskup i metropolita lwowski Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego Ihor zlikwidował parafię Matki Bożej Gromnicznej Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego, a sama świątynia miała wrócić do prawowitych właścicieli, czyli do archidiecezji lwowskiej w Ukrainie. Stolica Apostolska zatwierdziła decyzję metropolitów lwowskich obu obrządków w sprawie kanonicznego powrotu świątyni do Kościoła rzymskokatolickiego. Jednak wspólnota parafialna Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego nie zaakceptowała tej decyzji swoich hierarchów. Od tego czasu ani katolicy obrządku łacińskiego, ani katolicy obrządku wschodniego nie mogą sprawować w tym kościele liturgii. A do dziś nie wiadomo nawet, czy prawdziwy kapłan sprawuje liturgię dla wspólnoty, która aktualnie zbiera się w kościele i utrzymuje świątynię.
Поглянь і подивися на обличчя помазаника свого.
Wieczorem piątego lutego w Wyższym Seminarium Duchownym Świętego Józefa we Lwowie rozpoczęły się Dni Duchowej Odnowy Księży Archidiecezji Lwowskiej. Rekolekcje, w których uczestniczy około pięćdziesięciu księży, prowadzi ksiądz Mikołaj Myszowski z diecezji kamieniecko-podolskiej, dyrektor czasopisma społeczno-religijnego Credo. W swojej pierwszej konferencji ojciec rekolekcjonista skupił się na fakcie, że na formację kapłana i to, jak go postrzegają inni, wpływa przede wszystkim jego człowieczeństwo, jakim jest człowiekiem. Po konferencji odbyło się wystawienie i adoracja Najświętszego Sakramentu.
Шануй свого батька і свою матір. І ще.
Zostawimy otwarte.
jedenastego lutego w liturgiczne wspomnienie objawienia Matki Bożej w Lourdes, w którym Kościół katolicki obchodzi Światowy Dzień Chorego, arcybiskup Mieczysław Mokrzycki odwiedził Dom Miłosierdzia Świętego Zygmunta Gorazdowskiego w Brzuchowicach. W kaplicy Domu Miłosierdzia arcybiskup Mieczysław Mokrzycki odprawił mszę świętą i modlił się za wszystkich chorych archidiecezji lwowskiej za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny z Lourdes, a także zachęcał do rozpoznania obecności Boga w cierpieniu, aby świadczyć dobro cierpieniem, czyli przeżywać cierpienie, ofiarując je w intencji kogoś z bliskich, a także świadczyć dobro cierpiącemu. Po odprawieniu mszy świętej arcybiskup Mieczysław Mokrzycki udzielił sakramentu chorych wszystkim chorym, którzy są przykuci do łóżka i przebywają w Domu Miłosierdzia, oraz podziękował siostrom józefitkom, wolontariuszom i wszystkim, którzy opiekują się chorymi w Domu Miłosierdzia Świętego Zygmunta Gorazdowskiego.
Twoją wolę przez Chrystusa Pana naszego. Wszystkich uczestników dzisiejszej uroczystości Światowego Dnia Chorego, które odbywają się jedenastego lutego każdego roku pańskiego we wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Lourdes, która w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku objawiła się przy grocie Masabielskiej Bernadecie Soubirous i odtąd za łaską dobrego Boga przywraca wielu chorym pełne zdrowie duszy i ciała. I w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego. Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dźwignie. Amen. Puszcza ci grzechy, niech cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Dobrze, dobrze się. Przez to święte namaszczenie niech Pan wspomoże cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza ci grzechy, niech cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza ci grzechy, niech cię wybawi.
Ми самі будемо відчувати насильство.
W dniach piątego szóstego lutego w Brzuchowicach pod Lwowem odbyło się dwudniowe szkolenie na temat ochrona nieletnich w służbie Kościoła. Wydarzenie odbyło się z inicjatywy Konferencji Wyższych Przełożonych Żeńskich Instytutów Zakonnych i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego Kościoła Rzymskokatolickiego w Ukrainie. Spotkanie było adresowane do przełożonych wspólnot lokalnych oraz sióstr pracujących z dziećmi i młodzieżą w parafiach, ochronkach i sanktuariach. Dziś pracując z dziećmi wszyscy jesteśmy zobowiązani wiedzieć, jak je właściwie traktować i dbać o ich bezpieczeństwo, także w kontekście seksualnym. Dlatego przeprowadzamy to szkolenie. Jestem jako delegat arcybiskupa do spraw ochrony nieletnich i psychoterapeutą, ksiądz Leon Salamon jako prawnik, ksiądz Mykola Biskup jako psycholog. Omawiamy dokument przygotowany przez Komisję do Spraw Młodzieży przy Konferencji Biskupów w Ukrainie dotyczący ochrony nieletnich. Dokument ten ma na celu dać jasne wskazówki, jak dbać o bezpieczeństwo dzieci powierzonych nam przez rodziców, a jednocześnie określić i ustalić granice własnej odpowiedzialności i kompetencji. Zapytaliśmy także uczestników szkoły o wrażenie z tego, co usłyszeli, czy uważają takie działania za konieczne, a obowiązujące zasady za właściwe. Nasze spotkanie dotyczy ochrony dzieci i młodzieży przed różnymi rodzajami przemocy seksualnej, fizycznej, psychicznej. W spotkaniu tym biorą udział siostry z całej Ukrainy. Pracujemy nad dokumentem, który został podpisany przez biskupów Konferencji Rzymskokatolickiej właśnie w sprawie ochrony nieletnich przed szeroko pojętym złem, ale zwłaszcza tym, które może zniszczyć ich seksualność i piękno ich życia. Takie spotkania poszerzają nasze horyzonty i pokazują, jak można chronić dzieci przed złem, jak stworzyć dla nich bezpieczną przestrzeń i uczyć dobrego życia. Księża prowadzący to spotkanie naświetlają zagadnienia z różnych perspektyw, ukazują psychologiczne, prawne i praktyczne aspekty pracy z dziećmi i młodzieżą. Największą trudnością jest zazwyczaj niechęć do zauważania problemów. Chcę myśleć, że wszystko jest w porządku, że dziecko nie ma żadnych problemów i wierzyć, że nikt nikogo nie krzywdzi, a żeby rozwiązać problem, trzeba najpierw zobaczyć, nazwać po imieniu i uznać jego istnienie. Tego właśnie uczymy się na takich szkoleniach. W sumie w warsztatach wzięło udział około trzydziestu sióstr z różnych zakonów i zgromadzeń, które pracują w różnych diecezjach Ukrainy.
Siostra Sara Ewa Łakoma, dominikanka z Żółkwi. Pracujemy na terenie parafii Świętego Wawrzyńca. Uczestniczę tu, ale nie tylko ja z mojego domu, uczestniczymy tu jako siostry zakonne z terenu całej Ukrainy w spotkaniu, które dotyczy ochrony dzieci i młodzieży przed e, wszelkimi, nie tylko seksualnymi jakimiś, jakimś nasilstwem, czyli jakimiś naciskami, e, tym, co, co jest złe, ale też e, szczególnie tego jest to, myślę, taki znak czasu, bo dokumenty na ten temat są tworzone, podpisywane. My pracujemy tu szczególnie nad dokumentem Kościoła Rzymskokatolickiego zatwierdzonym na Ukrainie przez naszych biskupów, które dotyczy ochrony dzieci i młodzieży.
czternastego lutego we wszystkich parafiach rzymokatolickich Archidiecezji Lwowskiej wierni zgromadzili się na liturgii Środy Popielcowej, aby rozpocząć Wielki Post. Czas nawrócenia, modlitwy, postu i jałmużny. Z tej okazji porannej mszy świętej w katedrze lwowskiej przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki. W swoim kazaniu metropolita lwowski powiedział, że czterdzieści dni Wielkiego Postu to czas, w którym musimy przygotować się do najważniejszych wydarzeń dla naszej wiary i pokutować za swoje grzechy, ponieważ każdy z nas potrzebuje personalnego nawrócenia i świętości. Po liturgii słowa tradycyjnie posypywano głowy wiernych popiołem. Prochem jesteś i w proch się obrócisz oraz nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To słowa, które kapłan wypowiada podczas posypywania głowy popiołem, zachęcają do myślenia i uświadamiania sobie, że jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy miłosierdzia Bożego.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Cielesny uśmierzasz wady, podnosisz ducha, udzielasz cnoty i nagrody przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Środa Popielcowa to taki szczególny dzień w ciągu roku, kiedy popiół, który na co dzień jest usuwany z naszych domów, staje się znakiem, po który przychodzimy. Ten popiół, który jest znakiem zniszczenia, przemijalności, końca czegoś, co było jakby niezniszczalne, który wyrzucamy z kraterów wulkanów Japonii i Sycylii, niósł niesamowity lęk przed zagładą i rodził przerażenie. Dzisiaj staje się jakby spokojny, cichy, budzący w sercach powagę. Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w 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 Ewangelię. Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
aby zakochani i małżonkowie obdarzyli się miłością czystą, pełną szacunku i szlachetności.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu.
W Bolszowcach modlili się do Matki Bożej o pokój dla Ukrainy. dwudziestego czwartego lutego na wezwanie metropolity lwowskiego o wzmożenie modlitwy i postu w drugą rocznicę otwartej wojny Rosji z Ukrainą wierni i pasterze archidiecezji lwowskiej zgromadzili się na czuwaniu modlitewnym w sanktuarium Matki Bożej Pokoju i Pojednania w Bolszowcach. Modlitwę o zakończenie tej krwawej wojny, o sprawiedliwy pokój oraz za wszystkich żywych i poległych żołnierzy Sił Obrony Ukrainy poprowadził arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wraz z biskupem pomocniczym archidiecezji lwowskiej Edwardem Kawą i obecnymi księżmi. To już druga rocznica inwazji agresora na Ukrainę. Wyczuwając ludzką słabość i bezradność wobec sił ciemności, gromadzimy się wokół naszej niebiańskiej Matki, Matki Pokoju i Pojednania. Do tej modlitwy skłaniają nas słowa z listu świętego apostoła Jakuba. Jeśli kogoś z was spotka nieszczęście, niech się modli. Bez wątpienia doświadczyliśmy nieszczęść wojny. Nie muszę wam tłumaczyć, w jakich trudnych czasach przyszło nam żyć. Dlatego prośba apostoła jest dla nas wezwaniem i zadaniem. To właśnie możemy dziś zaprezentować naszym bliskim i całej Ukrainie. Nasza modlitwa powinna być jak dym kadzidła, który zawsze ma jeden kierunek, z ziemi w górę, do nieba. Musi to być zjednoczona prośba wielu serc. Liczni wierni z różnych parafii archidiecezji lwowskiej wzięli udział w czuwaniu modlitewnym i mszy świętej w archidiecezjalnym sanktuarium Matki Bożej Bolszowieckiej. Wśród nich były także matki i żony żołnierzy, którzy obecnie bronią Ukrainy na pierwszej linii frontu.
Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.